Dobra, dzisiaj jest drugi, ostatni dzień Open Bety Battlefielda 6 i sobie dzisiaj zagramy, bo kurde, bo wiesz, muszę sobie troszeczkę pograć jeszcze, bo kurde, szczerze, mam ochotę, kurde, nie myślałem, że kurde tak mnie wciągnie ta gra. No może nie gram aż tak dużo, ale kurde, już mnie tak dawno nigdy tak gra nie wciągnęła, żeby tak kurde grać sobie, że tak sobie poza odcinkami takie rzeczy, ja takie kurde, zagrałbym sobie w Battlefielda, co nie, ale zawsze jak kurde wbijam do tego Battlefielda i próbuję tam sobie snajperką zagrać takie rzeczy, no to zawsze w dupę dostaję, tak można powiedzieć, zawsze w dupę dostaję, bo kurde snajperkami, no szczerze, no nie jest to najlepsza broń, kurde, no i się podałem snajperkami grać, ale kurde wiesz, takimi normalnymi broniami bardzo mi się fajnie w tego Battlefielda gra. Tylko jest jedna taka rzecz, która mi się bardzo, bardzo nie podoba w tym Battlefieldzie. Jedyna rzecz, no wiesz, tam oprócz tych kamperów, no bo już nie liczymy o tych kamperów, co nie? To jest to, że nie wiem, czekaj, nie wiem jak to pokażę, ale nie wiem czy to ten. Ale że budynki się psują, może nie każde budynki, co nie? Ale zazwyczaj, kurde, te budynki, co ja siedzę w nich, albo coś takiego, że wiesz, że mam puszować, one się zawsze niszczą. I kurde, przez to, że ja mam taki kurwa do dupy komputer i to się wszystko tak dużo dzieje, to kurwa mi tak FPS-y spadają, że kurde mi komputer nie wytrzymuje, co nie? To jest jedyna taka rzecz, która mi się tak nie podoba, ale tak, to mi się bardzo fajnie gra, kurde, w Battlefield. Aż byłem pod wrażeniem, że kurde mi się tak chce grać w grę, którą wiesz, no nie myślałem, że mi się będzie chciało, no bo Battlefield, no nigdy nie byłem za Battlefieldem, ale kurde ta gra jest bardzo spoko, co nie? O kurwa. Bo wiesz, bo ja też sobie tak troszeczkę tak usunąłem taką myśl w ogóle, że wiesz, że to kurde ma być jak Call of Duty Black Ops 6, ogólnie jak Call of Duty, co nie? Bo ja sobie tak dzisiaj tak sobie pobrałem Black Opsa, co nie? Black Opsa 6, bo ja takie kurde, wiesz, może sobie przetestuję z powrotem spróbować, wiesz, do Call of Duty powrócić. Zagrałem sobie 15 minut, leszły 15 minut na Steamie, mam naliczone, te tak powiemy, że 13-12 minut to było tylko naliczone przez to, że... Czekaj. Ha! Mam cię. To było tylko naliczone, że musiałem te shadery pobrać, takie rzeczy. Odpaliłem sobie mecz, tak z 2 minuty pograłem i ja się poddałem, co nie? Dla mnie to jest za szybki movement, takie rzeczy w Black Opsie 6. Nie podoba mi się w ogóle ta gra, co nie? Ale bardzo lubię w tym Battlefieldzie to jest to, że można mieć taki duży wybór broni, że tylko nie tak jedną broń, takie rzeczy, tylko masz aż 3 bronie, co nie? Że masz tam shotguna. Kurwa. Jak on nie dead? What the fuck? Okej. Że wiesz, że można mieć tak, nie wiem, karabinka, tak jak mam, pistoleta i shotguna mam, co nie? Bo to jest fajne, że tak mogę na daleko mieć takie, wiesz, M-kę, takie rzeczy, pójdę na close quarters, mogę mieć takiego shota, co nie? I to jest bardzo takie unikatowe rzecz, no bo tak Call of Duty, no musi mieć tam specjalnego perka, czy tam rzeczy, no nie wiem, czy perka potrzebujesz teraz, chyba nadal potrzebujesz perki, takie rzeczy, już nie pamiętam, już tak dawno nie grałem, ale w tej starej Call of Duty potrzebowałeś mieć perki, takie rzeczy. O, ale headshota dostał. Bang! Ale tak szczerze, shotgunami w Battlefieldzie mi się tak fajnie gra, to jest takie zarąbiste, taki fun to jest, tylko one są kiedyś takie bardzo dziwne, bo jak kiedyś strzelam, jak tak hip-fire'uję, co nie? To w ogóle kiedyś im za... Cudewne. W ogóle im kiedyś nie zadaję obrażenia, nie wiem czy ja w ogóle nie trafiam ich czy coś takiego, ale kurde mam takie kiedyś momenty, że w ogóle ich nie trafiam i tak w ogóle nie zaliczam im obrażenia. Pa, pa, pa. Ha!
No, kurwa, no. Dawaj. A, zabiłem cię! No nie ma, kurde, kampie. O, kurwa. No i cholera. Ale to jest też nadal, kurde, mnie to denerwuje bardzo, że to jest te powalenie, że kurde, cały czas musisz wyczekiwać, że ktoś cię, kurwa, uleczy, takie rzeczy. Szczerze, tylko jedna osoba mnie uleczyła. Not gonna lie, tylko jedna osoba mnie uleczyła. Na poprzednim odcinku to był jedyny moment, w którym mnie gość uleczył. A tak to zazwyczaj się poddaje, no bo kurde, w tym czasie, jak oni podejdą do mnie, żeby mnie uleczyć, to kurwa już mi się nie chce grać, no nie? Już mi się, kurde, wolę już się. No kuźwa! Czekaj, to nie. To... O kurwa! I właśnie to! Ja nie wiem, to trzeba mieć tak na tym, ten celownik jest taki malutki, patrz. Ten celownik jest taki malutki i ja nie wiem, czy ja muszę perfidnie nim trafić, czy coś takiego, ale kurde, ja w ogóle nie mogę nikogo zabić. Tak rzadko, co ja mogę zabić shotgunem, ale i tak, i tak, jak zabijesz shotgunem, to masz taką kurde, tak, uuu, ale fajnie, co nie? I też ze snajperką, no gonna lie, ze snajperką też tak mam, że wiesz, może nie jestem najlepszym snajperem, co nie? Ale jak sobie zacząłem grać tak bardziej, można powiedzieć, że taktycznie, że tak wiesz, siedzieć na kancie, takie rzeczy, że poza mapą, no że poza mapą, że tak dalej, dalej mapy, to o wiele bardziej tak doceniłem tą grę, co nie? Że tak nie usunąłem tam taką myśl, że to musi być tak Call of Duty, że musisz cały czas biegać, takie rzeczy, że wiesz, że zaakceptowałem to, że mogę się kampić w tej grze, bo zazwyczaj to dużo ludzi tu się kampi, a wiesz, no ja się nie kampiłem, no bo ja takie kurwa, no ja nie jestem lamusem, co nie, nie będę się kampił, ale ja sobie później ogarnąłem, czemu ja mam się nie kampić, co nie? Każdy się kampi, takie rzeczy i ogarnąłem to, że o wiele większy fun mam z tego, co nie? Że jak zacząłem się kampić, że tak bardziej taktycznie grać, co nie? O kurwa. To jest właśnie też jedna rzecz, która mnie denerwuje w tej grze. Że to jest to, że bardzo mało ammo jest w tej grze. Nie wiem czemu, ale w magazynkach, w broniach jest tak mało ammo. Zazwyczaj, kurde, w ogóle ja szybciej kończę ammo niż dedam, co nie? Czekaj, co? No, że szybciej wymarnuję a cholera, wiecie, o co chodzi, że wymarnuję szybciej ammo niż kurde to jest warte, co nie? Oh my fucking god, Boże Maria. Ale kiedyś mam takie, nie wiem czemu, czy ja mam tak, czy ja mam jakoś graficznie ustawione coś takiego, ale bardzo mnie ta gra oślepia. Nie wiem czemu, ale kiedyś jak wychodzę z takiego ciemnego pokoju na słońce, to tak kurwa to świeci kiedyś, że aż takiego flashbanga się czuję. O, tak jak tutaj. Było tak widno, że wiesz, że on był w ciemnym pokoju, u mnie było widno, nie widziałem go totalnie. Szczerze, go nie widziałem. Później ogarnąłem, że ta kuleczka wyskoczyła, to wtedy ogarnąłem, że ktoś tu jest. Uuu, ale kurwa skoczyłem. Ale ogólnie jakoś, wiesz, testowałem te bronie, które można używać, co nie, że tam SMG, takie rzeczy. Szczerze, jakoś SMG mi się w ogóle nie podobają. Nie wiem, jak może dla was, co nie, ale SMG dla mnie w tej grze, nie wiem, ogólnie jakoś takie hit detection, czy jak to powiedzieć, że tak kurde, wiesz, jak strzelam gościa, to tak mało zadaje im to obrażeń, tak szczerze. Nie wiem czemu, może mi się tak wydaje, ale jest to tak o wiele, wiele wolniej, co nie, że muszę więcej o wiele magazynka. Chyba.
No nie, no kurwa, przez przypadek klikłem przycisk na myszce. Że muszę o wiele więcej amunicji wymarnować na jednego gościa, niż kurde wiesz, niż ogólnie, zazwyczaj co jak grałem sobie w Call of Duty, co nie? No bo wiesz, w Call of Duty jestem przyzwyczajony, że jak widzę, nie wiem, dwie, trzy osoby, to jeszcze mam taką szansę zabić tych ludzi, co nie? Ale w tej grze nie mam szans, szczerze, nie mam szans w ogóle. Kurde, byłem top 3. Czekaj, byłem pierwszy czy ostatni? 21 killi, 12 deadów, 7 asyst, kurde, szczerze, zarąbiście, kurde. Byłem prawie pierwszy. Ej, ale ogólnie fajnie mi się gra w tą grę, kurde, fajnie, kurwa, co ja gadam, fajnie. Szkoda, że to jest tak krótka troszeczkę open beta, że wiesz, że tam jeszcze do dzisiaj, że jakie do 10 i później będzie przerwa do 14, że 14 się zacznie, później do 18 chyba? Coś takiego, tam 4 dni, czy tam coś takiego, no i później koniec, to nie? Bo kurde, tak ogólnie bardzo mi się ta gra podoba, bardzo mi się ta gra podoba, tylko jest to minus, że kurde, no po tej open becie już nie będzie można grać chyba, no że wiesz, że za darmo, a kurde, no aż tak mi się ta gra chyba nie podoba, że kurde będę wydawał pieniądze na tą grę i to mnie właśnie najbardziej boli, że wiesz, ta gra mi się bardzo podoba, ale no nic nie mogę z tym zrobić, co nie, że wiesz, że no szkoda mi wydałeś 60-70 euro, jak mogę na mój biznes, kurwa, moje biznesy robić, takie rzeczy, no wiesz, no o wiele wolę więcej na inne rzeczy wydać, niż na jakieś kurde, no wiesz, no Battlefielda i na same może to się stać tak samo, tak jak, nie wiem, w Black Opsie 6, że na początku mi się podobało w becie, a później 360, kurwa, nie podoba mi się. O Jezu, gramy tą mapę. To jest, kurde, chyba szczerze, jedna z najgorszych map. Nienawidzę tej mapy. Nawet bym powiedział, że to jest najgorsza mapa w tej grze. Kurde, ona jest taka nienawidziana dla mnie. O, tak jak tutaj. O, widzicie to? Strzeliłem w to i to tak się dużo rozwaliło. To jest taka rzecz, której nie lubię w tej grze. Tak szczerze, to jest jedyna rzecz taka, która mnie bardzo, bardzo denerwuje, co nie? Że ona jest tak bardzo realistyczna, jak to można powiedzieć. I wiesz, jak chcesz grać na takim gorszym komputerze, no to no nie możesz, kurde, no w ogóle nie możesz, no bo kurde, to w ogóle by ci komputer... I wytłumacz mi to, co nie? Strzeliłem jemu w heada, byłem przycelowany, takie rzeczy, było widać perfidnie, że ja go trafiłem, co nie? I nie zabiłem go. I jaki to jest kuwa sens, co nie? Że kurde, no shotgun w ogóle nie zadaje... O kurwa, przez przypadek użyłem Steama. Że wiesz, że shotgun nie zadaje 100% damage tak jak powinien, no że wiesz, że no shotgun powinien najwięcej damage'a na blisko. I to jeszcze było blisko, wiesz, można też powiedzieć, że kurde, o, byłeś daleko, ale jemu na głowę skoczyłem, no to byłem bardzo, bardzo, bardzo blisko, co nie? No i... Oh, fuck. Zazwyczaj kuwa w każdej grze bym kuwa go zabił takiej kuwa blisko, co nie? Takim blisko bym go zabił, ale tutaj nie, w ogóle nie mogę. Ale i tak, i tak jakoś, no nie wiem, no mam większy fan tutaj niż ogólnie w każdej grze, kurde. Pięknie.
Oh my fucking god, jaki aim! Jaki kurwa aim! Oh my god! O kurwa, dzięki, teammate. Bo w ogóle w tej grze, ja nie wiem, ile ja mam FPS-ów, ale jedyne, co ja wiem, że mam mało, bo inaczej na Steamie nie mogę odpalić, ile mam FPS-ów, że tam na ekranie. Jak tutaj odpalam takie, wiesz, no w settingsach FPS-y, to ja w ogóle tego nie rozumiem, o co tam kurwa chodzi, to nie? Że to tam znaczy jakieś kurwa, nie wiem, CPU, GPU, no ja wiem, co to jest kurwa CPU, GPU, ale o to chodzi, że każdy kurwa ma inny numerek, no zazwyczaj to kurwa gry mają, nie wiem, że pisze jeden kurwa counter, że FPS, takie rzeczy, a tutaj kurwa nie. Tutaj pisze kurwa z 20 kurwa sztuk, no. O kurwa! No i właśnie tutaj, goście dwie wyszły i ja nie mam szans, ja nie mam szans w ogóle w tej grze, żeby tak kurde wiesz, puszować takie rzeczy i dwie osoby wyszły, to jest tak ciężko zabić, tak szczerze. Rzadko co mam, że zabiję tak dwie osoby naraz, no, może w takich małych okazjach zabiję osoby, ale tak to no, no chance, no. Ale kurde, fajnie mi się gra w tą grę. Bardzo mi się fajnie w tą grę gra. Ogólnie tak sobie wbić na kilka meczy, sobie pograć takie rzeczy, bardzo fajnie. Może wiesz, to nie jest taka gra, która wiesz, bym powiedział, że wow, ale zarąbista gra, ale tak for fun, nigdy jeszcze nie grałem w grę, którą gram for fun. Tak szczerze, kurde, to jest jedyna gra, która tak najmniej biorę na serio, że tak wiesz, o kile, takie rzeczy, w dupie to mam, bo jak mi najbardziej chodzi dla mnie w grze, żeby mieć fun, you know what I'm saying? No fun, no wiesz, no w takiej grze jak w Rainbow Six to ja nie mogę mieć fun, ja muszę być chyba najlepszy. Zazwyczaj w każdej grze muszę być najlepszy, ale w tej grze to mi coś zmienił mindset kurwa tej gry, co nie? Że tak w ogóle tak sobie się kampię, takie rzeczy, nie, może się nie kampię, tak wiesz, tak jak niektórzy, że kurwa siedzą za zawalonym budynkiem, co nie? Że wiesz, że siedzą cały czas i się kurwa kampią w tym samym miejscu, ale wiesz, przy kampie się takie rzeczy, że bardziej taktycznie gram, o wiele bardziej mi się fajnie gra. Kurde, no zobaczymy na drugiej open becie, co się stanie, you know what I'm saying, czy coś będzie ciekawszego, czy coś takiego, tutaj w Call of Duty, że wiesz, może coś dodadzą innego, takie rzeczy. I możecie w komentarzu, co sądzicie o tej grze. I no, trzymajcie się, buziaczki, papa.